Witamy w programie Minirecka, w którym opowiemy Wam o filmie Bad Boys for Life, trzeciej części serii o złych chłopcach.
Michael Bay był w latach dziewięćdziesiątych królem akcyjniaków. Wyreżyserował takie klasyki jak Twierdza, Armagedon czy pierwsze Bad Boys. Jego filmy miały wszystko: bohaterów, humor, akcję. Z czasem jednak Michael za bardzo zaczął koncentrować się na akcji, krzycząc na planie
Dajcie mi więcej wybuchów!
i z dobrego, rozrywkowego kina pozostała jedynie pusta wydmuszka, miejsce na kolejny product placement oraz pokazanie ładnego obrazka. I chociaż Bay dalej pracuje w wysokobudżetowym kinie, jego czas przeminął i raczej już nie wróci. Z tego też powodu nie czekaliśmy na powrót duetu Smith-Lawrence, ponieważ ich czas przeminął i chcielibyśmy ich pamiętać z tych dobrych czasów kina akcji lat dziewięćdziesiątych.
Ku naszemu zaskoczeniu duet belgijskich reżyserów w bardzo sprawny sposób był w stanie odkurzyć, już nie takich młodych, złych chłopców, a jednocześnie dać nam feeling minionych czasów. Bad Boys for Life to bardzo dobry film akcji. Historia jest tylko pretekstem do, jak wiele razy podkreślają bohaterowie filmu, ostatniej wspólnej akcji. No, może przedostatniej? No chyba że kolejna część też sprzeda się dobrze, to będą kolejne ostatnie wspólne akcje. Czarny charakter nie jest kolejnym dealerem narkotyków czy innym baronem. Zarówno żonna zemsty Kate de Castillo, jak i wyszkolony w sztuce zabijania Jacob Scipio wykonują swoje zadanie znakomicie, nawet jeśli czasami ich wątki przypominają te z telenowel wenezuelskich, o czym sam film potrafi zażartować. Nasi bohaterowie zmagają się z nowymi wyzwaniami, w końcu nie mogą być przez cały czas tytułowymi bad boysami. Przychodzi życie codzienne, a co najważniejsze, czasy się zmieniły i nikt już nie pozwala na odwalanie takich akcji, jakie były w dwóch pierwszych częściach.
W Bad Boys for Life dostajemy znakomity humor wynikający ze zderzenia dwóch tak różnych postaci jak Mike i Marcus. Zarówno Will, jak i Martin wykonują kawał dobrej roboty. A tak w ogóle, czy Will Smith posiada jakąś tajemną wiedzę na temat wiecznej młodości? Chłop wygląda i rusza się świetnie. Martin Lawrence niestety został bardziej posunięty przez czas. Powraca też przywodzący na myśl pracę Michaela Bay'a teledyskowy styl kręcenia. Są dramatyczne najazdy kamery na głównych bohaterów, ale są też absolutnie olśniewające timelapsy pokazujące piękno Miami.
Na uwagę zasługuje też muzyka, która jest znakomicie dobrana. Wakacyjne nuty miksowane są ze znanymi z poprzednich części motywami oryginalnej ścieżki dźwiękowej.
Film jest dobrze wyważony. Mamy tu zarówno relacje między bohaterami, budowanie napięcia i świetnie zrealizowane sceny akcji. Do znanych nam bohaterów dołączają też nowi. Przede wszystkim wyspecjalizowany oddział policji o nazwie A M O. I chociaż sam film traktuje ich jak żart, są oni wprowadzeni sprawnie, każdy dostaje swój czas na ekranie i można ich polubić. Jeśli więc nadal zastanawiacie się, czy wybrać się do kina na Bad Boys, a chcecie zobaczyć naprawdę dobry film akcji, to rezerwujcie miejsca w kinie. Serdecznie polecamy. My bawiliśmy się świetnie. Bad boys, bad boys,
What you gonna do? What you gonna do when they come for you?